Szukasz inwestycji, która Ci może przynieść zysk? Ta kamienica w centrum Kutna to strzał w dziesiątkę. Pięć niezależnych lokali, idealne pod wynajem biura albo usługi. Ale to nie wszystko. Zobacz, jak fajnie może zostać zaaranżowana góra tej kamienicy. Przestronne piętro, gotowe do aranżacji na mieszkanie lub biuro, na przykład kancelarię prawną, która idealnie sprawdzi się w tej lokalizacji. Świetna lokalizacja, dużo miejsca, ogrom możliwości. Zainteresowany? Zadzwoń i umów się na prezentację.